No nie jest łatwo występować na samym końcu, muszę przyznać. <laughs> Tak samo jak nie jest łatwo mówić o pieniądzach ostatnio, zwłaszcza w dobie szalejącej inflacji. Ale proszę się nie martwić, nie będziemy o tym mówić. Będę mówić o edukacji finansowej w klasach młodszych. Zanim zaczniemy, chciałam Państwa poprosić o taką małą rozgrzewkę. Ja poproszę wszystkich z ostatnich rzędów, aby wyjęli swoje portfele, przekazali te portfele do następnego rzędu, następny rząd do następnego, a pierwszy rząd poproszę tutaj przynieść wszystkie portfele na scenę. Tak szybciutko. <laughs> Ja też nie rozumiem. <laughs> Ja też nie rozumiem. Chyba mój pomysł Państwu się nie spodobał, a szkoda, chętnie bym przygarnęła <laughs> wszystkie portfele. Na szczęście pomysły i aktywności moich uczniów są o wiele bardziej skuteczne i te pomysły chciałabym Państwu dzisiaj pokazać. Myślę, że Państwo ze mną się zgodzą, że rola dziecka jako konsumenta w życiu społecznym jest coraz bardziej widoczna. Według badań I R Center dzieci od trzeciego do trzynastego roku życia, tak zwane pokolenie alfa, współdecyduje już w rodzinie o zakupach. Począwszy od płatków śniadaniowych pięćdziesiąt procent, a skończywszy na zakupie samochodu dziesięć procent. Młodzi konsumenci coraz częściej e, regularnie dostają kieszonkowe. E, posługują się kartami płatniczymi i e, świetnie radzą sobie już z płatnościami blikiem. Już prawie sto lat temu Janusz Korczak stał na stanowisku, że dzieci jak najwcześniej powinny poznać wartość pieniędzy, dobre i złe strony ich posiadania. I w książce e, pod tytułem Bankructwo małego Jacka e, pokazuje historię chłopca w szkole podstawowej, który zakłada e, wypożyczalnię książek w swojej klasie. I świetnie w tej książce pokazuje nam, czym jest przedsiębiorczość i jak powinniśmy rozwijać te postawy przedsiębiorcze właśnie już od najmłodszych lat. I w tym sensie ta książka, pomimo, pomimo upływu tylu lat, jest w dalszym ciągu aktualna.
Obecnie przedsiębiorczość należy do kluczowych kompetencji e, wymienionych w zaleceniu Rady Unii Europejskiej. To nic innego jak chęć wprowadzania zmian, e, branie na siebie odpowiedzialności, to kreatywność, to innowacyjność, to e, planow- umiejętność planowania, organizowania swojej pracy, to umiejętność też pracy w grupie. E, ta kompetencja e, jest też e, bardzo ważna w szkołach. Zachęcamy naszych uczniów do udziału w wolontariacie, do udziału w samorządzie szkolnym. E, Proszę zauważyć, że niektóre te kompetencje przedsiębiorcze, jak wytrwałość, jak podejmowanie ryzyka, no trudno jest nauczyć się ich w krótkim czasie. Dlatego mówimy o procesie uczenia się. A rolą nauczyciela, nas, jest jak najwięcej stwarzać takich edukacyjnych sytuacji, stosować różnorodne metody, aby uczniowie mogli rozwijać te wszystkie kompetencje. W, w rozwoju, w procesie rozwoju tych kompetencji bardzo często, kompetencji przedsiębiorczych, bardzo często pomagają nam różne stowarzyszenia, banki. Moja klasa od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku bierze udział, realizuje dwuipółletni projekt Myślę, decyduję, działam. Finanse dla najmłodszych, druga edycja. I cały pakiet edukacyjny został napisany przez ekspertów. Przez panią profesor Małgorzatę Żytko, przez panią Alinę Kalinowską, przez panią Ewę Kruk. Ten program jest ściśle połączony, połączony z edukacją społeczną oraz z edukacją matematyczną. I e, rzeczywiście ma taki charakter innowacyjny, odchodzi od tradycyjnej metody książkowej na rzecz metodą, metody pracy, metodą pra, e, pracy projektowej. E, I e, co jest też e, dla mnie jako nauczyciela bardzo ważne, możemy sobie dobierać te tematy finansowe, łączyć z programem szkolnym i e, mogę też modyfiko- modyfikować różne ćwiczenia, dostosowywać do pracy moich uczniów. I e, teraz chciałabym właśnie Państwu pokazać na przestrzeni tych lat, e, bo od pierwszej do trzeciej klasy realizujemy ten e, program e, edukacji finansowej, jakie projekty, jakie ćwiczenia, aktywności zrealizowałam ze swoją klasą. Pierwszy projekt to był projekt eTwinning, ale tak naprawdę możemy go zrealizować w klasie w ciągu trzech dni, za, za, zrealizować projekt pod tytułem Zakupy w centrum handlowym. E, tutaj razem z partnerkami projektu, z Agnieszką Bruską, z Ewą Przybysz-Gardyzą, które są obecne na tej sali, e, wymyśliłyśmy Że uczniowie stworzą centrum handlowe. Pierwsze zadanie było takie, żeby uczniowie wymyślili sobie, jakie mają kryteria spełniać właśnie to centrum handlowe. No i proszę zobaczyć, ma być w kształcie piramidy, nawet mają, ma być sześć pięter pod, pod ziemią, e, ma być też na dachu, mają być domki dla pszczół, e, pszczół mur, murarek, złota fontanna i tak dalej. Kiedy mieliśmy gotowe te kryteria, e, popro, e, uczniowie przystąpili do działania. Zaczęli e, projektować te centra i zgodnie z tymi kryteriami. Kiedy już były gotowe centrum handlowe, zaprojektowane, następny krok, dzieci miały wymyślić nazwę tego centrum handlowego. Propozycji było mnóstwo, głosowaliśmy i wygrała nazwa Centrum Handlowe Dino. Następnie trzeba było wymyślić e, branżę, jakie, jakie tam w ogóle sklepy mają być w tym centrum handlowym. No i proszę, tutaj elektroniczny, sportowy, z kosmetykami, e, lody Willis, e, e, co tam jeszcze? Miały być też figurki dinozaurów. E, następny etap to było losowanie. Każdy z partnerów losował trzy wybrane branże. Moja klasa wylosowała sklep z dinozaurami, ciuchy i słodycze. E, przygotowywaliśmy cały asortyment. I to też było świetne zadanie, bo porównywaliśmy ceny, jakie na przykład tak naprawdę ile kosztuje spódnica, sukienka i tak dalej. No teraz te ceny się różnią zdecydowanie. To była pierwsza klasa. Można by było zrobić takie zadanie, prawda? Porównać ceny. <laughs> E, kiedy mieliśmy gotowy już cały asortyment, e, to był ten najważniejszy dzień w naszym projekcie zakupy w centrum handlowym. Każdy uczeń dostał sto pięćdziesiąt złotych. E, oczywiście e, pieniążki były e, stworzone przez uczniów. Najszybciej sprzedały się słodycze i dinozaury, ciuchy tam pozostały, ale po tych zakupach my siedzieliśmy, e, obliczaliśmy, ile, kto wydał najwięcej pieniędzy, kto jednak był oszczędny i nie chciał dużo wydać. No i to cały dzień właśnie y, był związany z zakupami. Y, Te całe później, ten cały asortyment, te wszystkie materiały nam się bardzo często przydawały później na lekcje, na zadania z treścią, gdzie uczniowie tworzyli. Tutaj jest podany kod Q R. Wszyscy partnerzy stworzyli z uczniami gotowe już w Genially zadania, które można wykorzystać, zadania z treścią, które można wykorzystać na swoich lekcjach.
Dobra. E, oczywiście nie zapominam z uczniami o takich prawdziwych zakupach na co dzień. E, my co roku mamy organizowany bal karnawałowy e, i idziemy do naszej żabki, pobliskiej żabki, robimy zakupy na bal, dzieci ustalają listę. Oczywiście pamiętamy o zdrowym żywieniu <laughs> i e, ustalamy listę, pięć złotych w kieszeni, każdy ma kupić to, co zapisał na swojej liście. W pierwszej klasie korzystaliśmy z kalkulatorów i obliczyliśmy, ile wydaliśmy wspólnie na nasz bal karnawałowy pieniędzy. W trzeciej klasie już obliczaliśmy sposobem dodawania, sposobem pisemnym. Drugi, e, druga aktywność, którą chciałabym Państwu pokazać, to gra symulacyjna na giełdzie. Przyznam szczerze, że tu był, miałam z tym problem. Jak pokazać uczniom, jak się inwestuje na giełdzie? Sama nie inwestuję, nie mam zielonego pojęcia. Napisałam do rodziców, e, czy może kogoś znają, e, kto inwestuje na giełdzie i mógłby przyjść do nas do klasy i opowiedzieć. I wtedy mama Feliksa odpisała: Pani Edyto, stworzyłam grę symulacyjną na giełdzie. I to był po prostu szał. E, przez dwa tygodnie codziennie inwestowaliśmy na giełdzie. E, jak to wyglądało w praktyce? Uczniowie byli podzieleni na grupy, na grupy. Sami się podzielili na grupy, naz- dodali sobie nazwy inwestorów, jak się nazywają e, i na start dosta- każda grupa otrzymała kapitał podstawowy w wysokości dziesięć tysięcy e, wirtualnej waluty. E, każda grupa miała otwarty rachunek R O R, e, oprocentowany osiem procent w skali roku, e, czyli każdego dnia zarabiała około dwóch złotych e, w wirtualnej waluty. E, ten rachunek R O R był prowadzony w Excelu. Codziennie trzeba było wszystko wpisywać, jakie akcje, ile zostało wydanych pieniędzy, ile ubyło, ile przybyło ze sprzedaży na przykład akcji. I był jeszcze drugi rachunek, rachunek maklerski, który nie był oprocentowany. No i na tym rachunku, ten rachunek maklerski był prowadzony na naszym padlecie. I każdego dnia, po, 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 po każdym dniu rodzice z dziećmi mogli wejść na padlet i zobaczyć, e, czy zarobili, czy nie, jakie akcje zostały kupione, e, e, po jakim kursie, ile tych akcji i, e, i z jaką datą.
Co jeszcze tutaj z ważnych rzeczy? Aha, każdego dnia to wyglądało tak, że, a jeszcze bardzo ważna rzecz, zlecenia dotyczyły tylko spółek notowanych na WIG dwadzieścia. I każdego dnia po prostu dzwoneczek, piętnaście minut inwestujemy na giełdzie. Wyświetlałam na tablicy notowanie WIG dwadzieścia i uczniowie naprawdę, szkoda, że nie mam nagrania, jak oni między sobą rozmawiali, co kupujemy, co sprzedajemy, zobacz, te wzrosły, te, te, te akcje spadły. I w klasie mieliśmy maklera, Feliksa, który zbierał takie zlecenia, czyli gotowe karteczki. Na tej karteczce trzeba było napisać imię, e, nazwę swojej grupy, datę, co było ważne, kupuję jakie akcje, nazwę akcji albo sprzedaję, bo na przykład zobaczyli, zobaczyli że, spadł, że akcje e, tutaj wzrosły, no to sprzedajemy, zarobimy. Więc ilość e, i cenę minimalną i maksymalną oraz podpis jeszcze był ważny. Makler chodził, Felix zbierał te wszystkie zlecenia i przekazywał mamie. I mama wieczorem po godzinie osiemnastej każdego dnia kupowała bądź sprzedawała te akcje, wpisywała wszystko na rachunku R O R i na padlecie i mogliśmy podglądać, kto jak inwestuje. E, Tutaj jest pokazany właśnie wycinek, jak to wyglądało na padlecie. Mają Państwo gotowy kod Q R, czysty arkusz kalkulacyjny, więc zachęcam do grania, instrukcję gry oraz e, szablon zlecenia. Zachęcam serdecznie do tej gry, naprawdę. Ja lepiej nie wytłumaczyłabym moim uczniom, jak działa e, inwestowanie na giełdzie. E, to wszystko jest na blogu Superbelfrów, także na, w artykule jest opisane wszystko, jak to wygląda i, i gotowe są szablony. Także o, <laughs> przekażę moim uczniom i mamie Feliksa. E, oprócz tego, tak jak powiedziałam na, na początku, e, przedsiębiorczość jest bardzo związana też z zachęcaniem uczniów do działania. I my w ciągu tych trzech lat bierzemy udział w ogólnopolskiej akcji, projekcie Emotkowe Pożeracze Smutków. Koordynatorką jest Marta Florkiewicz-Borkowska i w ciągu tych trzech lat uszyliśmy emotki na kiermasz na pomoc Ukrainie. Uszyliśmy też emotki dla dzieci z Fundacji Kochaj Mnie Po Prostu, gdzie dzieci z wadami wrodzonymi rozwojowymi wykorzystują nasze emotki na zajęciach terapeutycznych.
Kolejny projekt, który chciałabym pokazać, również eTwinning, ale również można go wykorzystać w klasie trzy dni, góra cztery dni, to Dziecięce Biuro Podróży. Zakładamy biura podróży, zakładamy biuro podróży i przygotowujemy ofertę wycieczki dla, e, dla siebie, dla uczniów, dla innej szkoły. Tak było między nami partnerami, że e, przygotowywaliśmy wycieczkę, ofertę dla drugiej szkoły. Zanim przystąpiliśmy do tego zadania, spotkaliśmy się z panią Sabiną Piłat, która wczoraj tutaj z nami była. Opowiedziała nam pięknie o Grecji, o Paryżu. Mieliśmy też w, w szkole wystawę w bibliotece Saska, Miros- Mirosława Saska, więc uczniowie byli już w głowie, mieli pomysł, jaką destynację chcą wybrać, gdzie chcemy pojechać na tę wycieczkę. Wybrali oczywiście Grecję. <laughs> A my wylosowaliśmy dla nas, a my wylosowaliśmy Paryż. Mieliśmy przygotować wycieczkę do Paryża. Mieliśmy pięć tysięcy złotych na wycieczkę, na jedną osobę bogato, <laughs> trzydniową, więc mogliśmy zaszaleć. I teraz tak, w klasie dzieci były podzielone na grupy i teraz tak, jedna grupa, przylot, wylot, musieli sprawdzić samolot, sprawdzali, czy lepiej się opłaca autokarem, czy samolotem, skoro na trzy dni stwierdzili, że samolotem. Musieli podać godzinę odlotu, godzinę przylotu. Następnie następna gru- grupa zajęła się w ogóle zabytkami, co w ciągu tych trzech dni możemy zwiedzić, czyli musiała przygotować, ile kosztuje na przykład wejście do muzeum. E, Następna grupa zajęła się gastronomią. Oczywiście musimy coś jeść na wycieczce, jakie restauracje, ile tak mniej więcej kosztuje obiad. E, I jeszcze były też inne grupy i kiedy już wszystko było gotowe, e, sprawdziliśmy, że zmieściliśmy się w tej sumie, mieliśmy już gotową ofertę wycieczki dla naszych partnerów. To samo robili nasi partnerzy i w ten sposób powstało Dziecięce Biuro Podróży z różnymi destynacjami. Muszę powiedzieć coś na temat tego slajdu. Paryż, Państwo już wiedzą, uczniowie przygotowali ofertę wycieczki do Paryża. Dlaczego Świstow i dlaczego Gliczarów Górny? Już mówię, już mówię. Tak? <laughs> No gdzie? A tam. <laughs> Świstow. W tym roku razem z Ewą Kępską, która wczoraj tutaj występowała, oraz z Pauliną Loryńską, byliśmy na wymianie, na Erasmusie w Bułgarii w Świstow. I proszę sobie wyobrazić, a to było w ogóle związane z przedsiębiorczością, jak tworzyć małe firmy. I proszę sobie wyobrazić, my tam uczyłyśmy się, jak robić kompot.
Przez tyle dni, tak, uczyliśmy się, jak założyć e, firmę i jak zrobić kompot. Ja wiedziałam, że ja muszę tę wiedzę <laughs> wykorzystać później z moimi uczniami. E, proszę zobaczyć. E, I dużo też właśnie wyciągnęłam e, z, z tego Erasmusa, żeby to przenieść później na swoją kompot. E, kompot wiedzia, wiedziałyśmy, jak się robi, ale to później wykorzystałam, zaraz powiem w jaki sposób, ze swoją klasą. No nie. <laughs> E, dlaczego Gliczarów Górny? To jedno z moich ulubionych miejsc. Myślę, że tutaj też jest dużo osób na sali, która też, no jak? <laughs> Bardzo lubi Gliczarów Górny. Przepiękne miejsce, dużo miłych wspomnień. E, tak jak Ewa wczoraj mówiła, my prowadzimy, e, napisałyśmy wspólnie z Ewą Przybysz-Gardyzą, z Ewą Kępską program autorski Razem i od trzech lat realizujemy mnóstwo różnych aktywności online wspólnie. E, Kończy się to już w tym roku, trzecia klasa, e, łezka wokół się kręci e, i postanowiłyśmy, że chcemy się spotkać na żywo, na sam koniec. Więc razem z moją klasą jedziemy na wycieczkę do Gliczarowa Górnego. Za tydzień. Tak, zapraszam, w autokarze. <laughs> Jeszcze miejsca. Ale warunek był taki, uczniowie mają sami zarobić, zebrać pieniążki na tę wycieczkę. Rodzicom bardzo spodobał się ten pomysł, moim uczniom też. Od razu mieli bardzo dużo pomysłów. E, już we wrześniu, bo pomysł padł na samym początku września, dziewczynki sprzedawały lemoniadę po, po, po lekcjach. Mieliśmy wielki słój w klasie przeznaczony na wycieczkę, przynosiły, wrzucały pieniążki. Były też bardzo wzruszające momenty, kiedy y, uczniowie podchodzili na lekcji, czy ja mogę wrzucić y, pieniążki? Ja mówię tak. Wczoraj posprzątałem pokój, pomogłem rodzeństwu, chciałem się dołożyć na wycieczkę. E, także takie momenty były. No i właśnie e, jak wykorzystałam ten pomysł z Erasmusa. E, postanowiliśmy, nie robiliśmy kompotu, robiliśmy przetwory. Wybraliśmy się na wycieczkę i e, na tej wycieczce, co się później okazało, przetwory były niejadalne, bo były zalane tylko octem, wodą, tego nie wiedzieliśmy, więc przed moimi uczniami stał naprawdę, to było wyzwanie, jak sprzedać przetwory niejadalne, więc musieli być bardzo kreatywni. E, W, na lekcji informatyki projektowaliśmy etykietki. Tak, za, na kan, w Canvie, o, dzisiaj było o Canvie, w Canvie projektowaliśmy etykietki na słoiki. Uczniowie musieli podać swoje logo, wymyślić jakieś logo swojej firmy, nazwę firmy i kiedy były już gotowe, E, przystąpiliśmy do biznesplanu. Ja w trakcie, kiedy tworzyli te przetwory, bardzo ich prosiłam o to, żeby sprawdzili, ile czasu im zajmuje stworzenie takiego jednego słoika, jakie, jakie, jakie warzywa tam się znajdują, co jest potrzebne, a później w klasie tworzyliśmy biznesplan. E, uczniowie wypisali wszystkie jakby tutaj e, e, rzeczy, punkty, które na pewno, wydatki, co muszą na pewno wydać. I mamy tutaj na przykład materiał na ozdobę, trzydzieści złotych, warzywa, e, przyprawy wypisali, ile kosztuje. Podali też prąd i wodę, no bo przecież gdzieś jesteśmy, wynajem. Podali też transport, ale powiedzieli, że będą jeździć rowerem i rozwozić. E, albo miejsce na przykład wynajem właśnie, ale stwierdzili, że w domu na półkach postawią słoiki i będą to robić. Oczywiście to było tak fikcyjnie, my sobie to wyobrażaliśmy, ale naprawdę świetnie sobie z tym poradzili. Obliczyliśmy od razu, rozmawialiśmy, co to jest przychód, co to jest zysk. Także powstały biznesplany, a następnie y, przystąpili do zadania, że mieli się sami, y, każdy z nich miał się zastanowić, jak sprzedać ten produkt. To znaczy musieli wymyślić reklamę. Skoro niejadalne, do czego ten słoik może służyć? Kiedy już mieli gotowe pomysły, zaprosiliśmy rodziców wieczorem na spotkanie rodzinne i odbyła się licytacja przetworów. Uczniowie występowali, e, e, mówili, do czego służy ten słoik. I proszę mi uwierzyć, po prostu to było szaleństwo. Rodzice jedni przez drugich, była licytacja, to były takie ceny, takie padały sumy, ale to były słoiki na zmarszczki, na to, że jutro wszystkie dzieci pojadą z domu na wakacje i będzie dzień wolny. No to kto by nie kupił takiego słoika, prawda? Także naprawdę zarobiliśmy dużą sumę. E, A proszę sobie, a proszę zobaczyć, rodzice i tak daliby pieniążki na wycieczkę, a mieliśmy świetną zabawę. Dzieci od samego początku do końca były tutaj zaangażowane. Także to był jeden z naszych e, tutaj pomysłów, ale ciągle było za mało. E, skup książek. E, przynieśliśmy, przynieśliśmy używane książki do szkoły, e, sprawdziliśmy, gdzie można sprzedać te książki, pakowaliśmy w szkole kolejne pieniążki do słoika na wycieczkę. E, kiermasz świąteczny, tutaj przez miesiąc już e, staraliśmy się jak najwięcej przygotować tych ozdób. W dniu kiermaszu gotowe ciasta rodzice z dziećmi upiekli, także tutaj kolejna suma się znalazła. I przedstawienie. My teraz jesteśmy właśnie we wtorek. Mamy przedstawienie dla społeczności szkolnej, dla rodziców, dla wszystkich, aby nam się udało jeszcze tutaj troszkę tych pieniążków zebrać. No i proszę Państwa, e, także W piątek jedziemy na wycieczkę. <laughs> Proszę trzymać za nas kciuki. I mamy, nie mamy całej sumy uzbieranej. Połowę nam się udało. Może jeszcze coś po przedstawieniu nam się uda, ale to, co uczniowie przeżyli i że sami byli odpowiedzialni za to, żeby e, mieli cel, udało im się, byli bardzo zaangażowani, także ja się bardzo cieszę. Dziękuję bardzo.